Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. W dzisiejszym odcinku dwa czujniki gazu. Jest to Gas Sensor 1 oraz Gas Sensor 2. Oba czujniki, jak widzicie, wyglądają identycznie, natomiast różnica pomiędzy nimi jest taka, że Sensor 2 ma dodatkowo wbudowany Wi-Fi i dostęp do aplikacji mobilnej, która będzie nas informowała zdalnie o jakimś zagrożeniu wykrytym przez ten czujnik. Oba czujniki służą do wykrywania gazu ziemnego, czyli stosujemy je w kuchni, w łazience, jeżeli macie piecyk gazowy, w kotłowni, gdzie macie piece gazowe. I w każdym z tych pomieszczeń taki czujnik tak naprawdę zawsze powinien się znaleźć. W zestawie oprócz czujnika znajdziemy instrukcję obsługi oraz kołki, wkręty montażowe. Sam czujnik, jak widzicie, w białej obudowie, jeden przycisk do testowania na froncie, zasilanie z przewodu sieciowego wprost do gniazdka elektrycznego, długość przewodu około 160 cm, montaż na ścianie za pomocą takiego adaptera, który przykręcamy do ściany, a następnie montujemy do niego sam czujnik. Na czujniku jest też dioda odnośnie żywotności czujnika, żywotność 5 lat. Po tym okresie czujnik należy wymienić na nowy. Czujnik wyposażony jest w sensor półprzewodnikowy, co jest standardem, jeżeli chodzi o czujniki gazu ziemnego. Czas reakcji takiego czujnika to jest powyżej 30 sekund, zazwyczaj około minuty od wykrycia gazu czujnik uruchamia alarm świetlno-dźwiękowy, dzięki czemu mamy od razu informację o niebezpiecznym wycieku gazu.